Jakby Linus Tech Tips był w tamtym świecie, pewnie robił benchmarki różnych nóg u androidów.
<laughs> No.
Witaj. Mój numer AK-700. Moje zadanie to służyć ci. Czego sobie życzysz?
Mój program wykrył pewną anomalię. Skontaktuj się z najbliższym serwisem CyberLife.
No magnesik oko.
No.
Fajne.
Mam na imię Markus. Pelerynę weź.
Tak.
A fajna peleryna, chciałem taką.
Witaj, Amando. Poruczniku, jestem Connor, android przysłany przez CyberLife.
Jezu, przecież ty wczoraj zarobiłeś kulkę w łeb.
Mój poprzednik uległ zniszczeniu.
Zostały kiedyś pocięte.
Przeniesiono jego pamięć i przysłano mnie w zastępstwie. Ten incydent nie wpłynie na tok śledztwa.
O Jezu.
Hank! Chodź tutaj! Przydałyby się wyniki. Codziennie trafia do mnie 10 nowych spraw z androidami. Zawsze były jakieś incydenty.
Dobra, co ty gadasz?
Staruszki gubiące swoje robopokojówki i takie tam. Ale teraz zaczęły się napaści, a nawet morderstwa, jak ten koleś z wczoraj. To już nie jest wyłącznie problem CyberLife. To regularne dochodzenie kryminalne, z którym trzeba się uporać, zanim zrobi się gnój. Przyjrzyj się tym sprawom i sprawdź, czy coś je łączy.
Czemu ja? Czemu muszę użerać się z tym gównem? Jestem ostatnim psem, któremu powinniście dać tę sprawę. Myślisz, że co ja wiem o androidach, Jeffrey? Ledwie potrafię zmienić tapetę w telefonie.
Wszyscy są zarobieni. Moim zdaniem świetnie się nadasz do tego typu śledztwa.
Pieprzenie! Obesrana prawda jest taka, że nikomu nie chce się babrać z tymi jebanymi androidami.
CyberLife przysłało nam tego androida do pomocy. To ultranowoczesny prototyp. Będzie twoim partnerem.
Nie zgadzam się! Nie potrzebuję partnera, już na pewno nie kurwa plastikowego!
Hank, przymknij się, bo zaczynasz mnie wkurzać! Jesteś porucznikiem policji i twoim zasranym obowiązkiem jest wykonywanie moich poleceń!
Wiesz, co ta gęba ma ci do powiedzenia, a?
Okej, okej. Udam, że tego nie słyszałem, bo musiałbym ci wrzucić kolejną naganę do teczki dyscyplinarnej, która zaczyna się już kurwa nie domykać! Koniec tematu, Hank!
Jeffrey, do ciężkiej cholery, czemu mi to robisz? Wiesz, jak nie znoszę tych plastikowych kurestw. Czemu mi to robisz?
Słuchaj, daruj sobie te gorzkie żale. Albo się weźmiesz do roboty, albo złóż odznakę. A teraz przepraszam cię bardzo, mam dużo roboty.
Dobra, nie wkurzaj się, będzie fajnie. No kurna.
Nie wiem, czy porucznik Anderson to odpowiednia osoba do tego śledztwa.
Hej! Nie będzie mi robot mówił, jak mam zarządzać ludźmi, okej? No to wypierdalać mi z biura!
Miłego dnia, kapitanie.
Tak.
Bardzo dobrze. Oziębł. No dobra.
Miłego dnia, kapitanie.
Miłego dnia, kapitanie.
A masz o nowym Connorze tego.
Poruczniku, odnoszę wrażenie, że moja obecność powoduje u pana dyskomfort.
No mam.
Jest mi z tego powodu bardzo przykro.
Kurna, Mandzio. No ale to nie miało tak być, no to był jak robot.
Skoro jesteśmy partnerami, powinniśmy się lepiej poznać.
Chyba on w ogóle jest robotem, nie? To
No jest, ale... Dobra.
Czy jest tu może wolne biurko?
Ja już wszystko spodobał.
Z tego nikt nie korzysta.
No i dobra, fajnie. Ej, dobra, dobra. Jak obraziłeś się.
Ja nawet nie mogę znaleźć tej rozdzielczości, wiesz, Norbert, bo to było w 4K. Czegoś ten.
A,
Tylko może zaraz znajdę. Znajdę jak nic, w niższych.
pies. O nie, ja. Oj.
Nie, bo ten pies pewnie zdechł już dawno.
Nie, żyje.
Dobra, zaczniemy od muzyki. Albo od koszykówki.
Jest pan fanem Gearsów, tak? Denton Carter zaliczył wczoraj 53% rzutów za trzy.
No kurwa, Madziu, no przestań, no.
Widział pan mecz?
<laughs> Przestań.
Oglądałem go wczoraj wieczorem w barze.
O.
O. <laughs>
No kurna, ale hamuwa.
A.
Ja bym muzykę się zapisał.
Słucha pan Knights of the Black Death?
No.
Lubię ich muzykę. Ma dużo energii.
Słuchasz heavy metalu?
No, może nie do końca słucham muzyki, ale chciałbym.
O, dobra, to...
O, nice, nice.
Dobra, o psa się
To są niby awkward, ale spoko ten takie.
<laughs> O psa się zapytam, co? Może.
No.
Ale nie wiem, boję się, kurwa. Ja pierdzielę.
Idzie pies, idzie pies.
Co to jest? Co to jest Fowler?
To jest ten kapitan.
O, to chyba dobre będzie, no to dobre.
Jak? A.
Ten it's about drive, it's about power. Get hungry with the power.
Ale dobra, czekaj, o psa się zapytam.
Ten.
Kurde, no to może być głupie.
Nie no, czuję, że to rozwali coś.
Pies?
Bo niechęć do Android się rozwalić.
Nie, nie.
Nie, nie chęć na pewno.
Nie.
<laughs> Dobra, ryzykujemy, co?
Dlaczego pies może coś ten rozwalić?
Dobra.
Ma pan psa, prawda?
Skąd ty to wiesz?
O kurwa.
Na pana krześle jest sierść.
Dobra, dobra.
Lubię psy.
<laughs>
Jak się bawi?
A co się to?
No kurwa.
Wiedziałem.
Sumo.
O!
Uuu, ty.
O,
O.
Mam jednego sumo.
jednak. Never mind.
Jednak dobra, to teraz idziemy do pana Flowera.
Dobrze.
A godziny to co to? O godziny co? Pracy się go będzie czy co? Bo ja nie rozumiem.
Nie wiem, nie pamiętam.
Lepiej nie, bo jeszcze... Dobra, o Fowlera się...
Długo zna pan kapitana Fowlera?
Ta. Za długo.
O, woda.
Dobra. A co, lecimy.
Jeśli ma pan jakieś akta defektów, to chciałbym je przejrzeć.
Terminal jest na twoim biurku. Proszę, częstuj się.
Ej, Klodek mam dla ciebie dobrą wiadomość, to i we dwójkę mogą umrzeć. I Kara, i Connor.
Kara spoko na razie. Znaczy.
Żeby żyje.
<laughs>
Może jest blisko.
Może.
Co ja mam teraz zrobić?
Iść.
Ale to czerwony jest.
No, nie na czerwono.
Dobra, S.
Nie no.
Bus.
I Klodek. Ale na farcie.
Kurde, mam takie lagi, że ja nic nie widzę.
No.
Co dalej, co dalej, co dalej? Co teraz?
Tarcza.
Krolek. O. Czekaj, co?
Dobrze jest, dobrze jest.
Nie wiem, to jeżeli wypuścił teraz ten, to...
A, bo to...
A.
A, bo to tak fejkuje.
Tak.
Okej.
Znaczy jakbyś bezpośrednio bez żadnego tego bieg, to też ten. Wtedy też było blisko.
No fuck, no kolejny. Może zostawcie go.
Obłabym pieniądze.
Wygląda jak kura.
Nie wiem.
No. Ale co to jest?
Znaczy, jakiś chleb albo coś, no przecież to ma ten.
No co, no kura.
<laughs>
Nie no, bez jaj, no. Taki zarys kurczaka.
Nie wiem, gdzie ty widzisz tego wielbłąda.
Ale, Boże. Ale to co to jest za kurczak?
Jak dla mnie lew.
Jakiś lew.
No.
Gdzie jest tu lwa, widzisz?
Patrz od prawej strony. Ma taki nos, ma oko, ma ucho, ma te takie, co mają koty, te.
Dla mnie to kurczak.
Dobra, zaraz. Dobra, to chicken.
No ja tu nie widzę w ogóle nic, tylko takie zarys skóry. To jest oko kurczaka. Tak. No.
Kurka wodna.
No, wy się śmiejecie ze mnie, bo akurat na farcie we dwójkę lwa widzicie.
No jak na farcie?
Jedzie na safari. No jak dla mnie to kura.
No tak, normalnie, bo to jest bardzo oczywista graficzka. Stuprocentowy lew. Gdzie jest ta grafika?
No prosto masz tego kurczaka.
To nie jest to? A jest.
No.
O, teraz to tak, teraz widać, że lew. No, teraz tak.
No przecież masz tu lepszą połowę cały czas, no popatrz.
Nie, no to widać kurczak. Tak.
Nie.
No oczywiście, że tak. Mi to lwa w ogóle nie przypomina. To nie jest w ogóle ten. Widać tylko tą część z okiem. Wygląda jak kurczak w tej części. Policja.
Że tego gościca można zabić.
Spodziewałem się tego, ale i tak się zesrałem, kurde.
Wiesz co, ja się też spodziewałem, że w końcu coś tu wyskoczy, dlatego aż tak mnie się nie przestraszyłem, tylko mnie ciarki przeszły troszkę, ale... Wiesz co, spodziewałem się, że jak na grę, gdzie nie powinno być takich rzeczy, to się spodziewałem, coś tu musi się odpierdzielić.
Oh.
Co to było w ogóle? Jakiś... Mówię, czuję się jakbym w horror grał.
Żulas.
Bo to pająk był jakiś, no taki, no w sensie to pewnie android.
<laughs> Pajo.
No, to wyglądało.
Kurczak.
Bo wy jesteście koksy, bo może wiemy, że to był Android zepsuty, bo grałem już raz tą grę. 10 razy.
Nie no, czy to widać, że to był człowiek. Ale nie pamiętam, że tutaj biegnie.
Android pewnie. Człowiek to
Czy to wiesz co chodzi? Humanoid.
No. Ale wyglądał jak pająk ten przez chwilę, taki ten z dołu. No nie no.
O, jest nie jest. Nie jest latarka, to jest miecz świetlny, on jest Jedi.
O.
Siemanko.
Witamy w Jerychu.
Smacznego.
Życzę smacznego.
Dziękuję.
O A, kusi.
Często pan tu jada?
Ano często. Gary robi najlepsze burgery w Detroit.
No git. O Connorze? Dobra, kojarzę.
Czy chciałby pan coś wiedzieć o mnie?
A w życiu, chociaż... Wróć. Czemu wyglądacie jak głąby i macie taki wkurwiający głos?
Androidy CyberLife projektuje się z myślą o współpracy z ludźmi. Moja aparycja i głos mają pomóc w pomyślnej realizacji tego zadania.
No to ktoś zjebał.
Dobra.
Mogę panu zadać osobiste pytanie? Dlaczego pan nienawidzi androidów?
Giga Chad.
O kurde.
Mam swoje powody.
To może być problem.
Może podzielę się tym, co wiemy o defektach.
Czytasz mi w myślach. Mów dalej.
Czasem u niektórych androidów zachodzi mutacja oprogramowania, która prowokuje emulowanie ludzkich emocji.
Po ludzku, proszę.
One nie czują prawdziwych emocji. Zalewa je strumień irracjonalnych komend, które zaburzają ich normalne zachowanie.
Emocje, które wszystko komplikują. Androidy wcale się tak od nas nie różnią. Miałeś do czynienia z defektami?
Kilka miesięcy temu pewien defekt zagroził, że skoczy z dachu z dziewczynką. Uratowałem ją.
Widzę, że odrobiłeś pracę domową, co? Wiesz już wszystko na mój temat.
Nie.
Nie.
Skupiam się na śledztwie, poruczniku. Reszta mnie nie obchodzi.
Ja coś to powiedział akurat.
No. No wolałem, żeby coś innego powiedział.
Wpłynęło zgłoszenie dotyczące defekta. Kilka przecznic stąd.
Myślałem, że coś innego powie, tak szczerze.
Rozejrzymy się?
I nawet a spadła repka.
Proszę dokończyć posiłek.
No, no trudno.
Czekam w samochodzie.
No spadło, spadło. No ale właśnie byłem pewien, że coś innego powie. No inaczej trochę.
Ty, Connor! Bateryjka ci padła, czy co?
Przepraszam. Wysyłałem raport do CyberLife.
A. Co, planujesz zamieszkać w tej windzie?
Nie. Już idę.
Co wiemy o tym kolesiu?
A w ogóle ten sam podejrzany, co jest tutaj, to się w tym domu spotyka, co mogłeś przenocować.
Niewiele. Sąsiad zgłosił, że od jakiegoś czasu słyszy dziwne głosy z tego piętra.
Ja tak mi się wydaje.
Teoretycznie nikt tu nie mieszka, ale sąsiad twierdzi, że widział mężczyznę z diodą pod czapką.
Co jest? Gołąb skalny.
On tak się nazywa gołąb skalny?
Jezus Chryste, jak będziemy jeździć do każdego, komu pierdzi w uszach, to ludzi nam nie starczy.
Z takim koksem, tak.
Jest tam ktoś? Otwierać! Policja Detroit!
Trzymaj się z tyłu.
Tak jest.
Tak jest.
Co zrobić?
O! Co to ma kurwa być?
Gołęb.
Ach, Chryste, panie, jak tu capi.
Ale gołębi.
No i gówno z tego będzie. Goście zmył. Jebane w dupę gołębie. No i na co czekasz? Goń go!
Nie. Nie chcę tego. O. Stój, policja Detroit! Stój! Stój! Co tu się dzieje? Co jest?
Się tak wywrócił. The end.
Gdzie on jest? Tam jest. Policja Detroit! Rzuć to! Rzuć rękę.
A tych chyba zabić, jak nie trafiłeś, nie.
Rzuć tą rękę.
Rzuć tą rękę.
Jak jest dalej?
O kurwa. To jest spokojnie. No to zaraz zdjęcie jest.
Oj, ledwo.
Jak Aiden Pearce wygląda z tego.
O,
To.
Nie.
Ja, że nad nim przeskoczy. Android.
Stój, policja!
O, dobrze.
Oż kurwa!
Dobra, ja pomagam spokojnie.
Kurwa! No kurwa! Był w garści i chuje.
To moja wina. Byłem zbyt powolny.
Dorwałbyś go, gdyby nie ja. Nieważne. Wiemy, jak wygląda. Znajdziemy go. Ty, Connor. Nic, nic.
Henk chyba się przekonuje. Nie no, nie mogłem Henka też, on mógł zginąć tutaj?
Właśnie. Nie, ale
89% szans na przeżycie.
miał.